Zawsze, kiedy wracałem ze szkoły, przechodziłem obok tego domu. Stał na skraju naszej wioski, pod samym lasem. W zasadzie między lasem a kilkuhektarowym polem, na którym latem rosła kukurydza i za którym też zaczynał się las. Lubiliśmy tamtędy chodzić wraz z kumplami z klasy, bo zawsze można było powygłupiać się w wysokiej kukurydzy albo poćwiczyć sztuki walki, zadając kopniaki strachom na wróble, których w tamtym miejscu było całkiem sporo. W okolicy nie było żadnych zabudowań, prócz tego jednego zaniedbanego budynku, stojącego przy samej polnej drodze, za którą rozpoczynało się pole kukurydzy. Zawsze, ale to zawsze widzieliśmy starszą kobietę, stojącą za szybą jednego z okien na parterze. Była dziwna. Zawsze stała nieruchomo ze wzrokiem wbitym w pole kukurydzy. Aleks i Mikołaj, moi najlepsi kumple, nieraz próbowali zwrócić uwagę tej kobiety, krzycząc w stronę okna coś w stylu „Halo, proszę pani, a kuku, tu jestem!” i robiąc przy tym idiotyczne miny. Staruszka jednak nigdy nie odrywała wzroku od pola kukurydzy. Stała w oknie jak pieprzony manekin ze smutną miną, co w pewnym sensie mnie przerażało. Aleks i Mikołaj też byli zaniepokojeni. Nieraz mówili, że sami baliby się wracać tą drogą ze szkoły, zwłaszcza zimą, kiedy szybko robi się ciemno. Właśnie pewnego grudniowego dnia, tuż przed świętami, zmuszony byłem udać się do domu tej kobiety z paczką świąteczną. Byłem wówczas w piątej klasie szkoły podstawowej. W naszej szkole, w budynku, w którym mieściło się także gimnazjum, działał zespół charytatywny, który zawsze przed świętami robił paczki wypełnione różnymi słodkościami, które następnie osoby chętne roznosiły do osób starszych i samotnie mieszkających w naszej miejscowości.
Zawsze dobieraliśmy się w pary i każda para miała do obejścia od kilku do kilkunastu domów, w zależności jak duża liczba osób się zgłosiła. Tamtego mroźnego dnia roznosiłem paczki z Arkiem, wysokim chłopakiem, który chodził już do gimnazjum. Taka była zasada. Osoby młodsze wędrowały najczęściej ze starszymi, ze względów bezpieczeństwa i dobrej organizacji. Pamiętam, że mieliśmy na liście dokładnie dziesięć budynków. Dziewięć z nich było w centrum wsi, względnie blisko siebie. To też gdy roznieśliśmy do nich świąteczne paczki, było dopiero po siedemnastej. Mimo to było już ciemno jak w dupie. O, został jeszcze jeden dom, oznajmił Arek, spoglądając na kartkę z adresami. Będziemy musieli się trochę przejść, bo z tego co kojarzę, to ten dom stoi w polach pod lasem. Momentalnie przeszedł mnie dreszcz, bo zorientowałem się, że to ten budynek, w którego oknie zawsze stoi ta stara kobieta, patrząca się tępo przed siebie. Oczywiście nie mogłem okazać strachu, bo jeszcze tego brakowało, żeby Arek rozpowiedział wszystkim w szkole, że jestem zwykłym tchórzem, który boi się wizyty u jakiejś starej baby Jagi. Tak więc ruszyliśmy polną drogą z ostatnią paczką i dotarliśmy pod stary, zaniedbany budynek po niecałych piętnastu minutach marszu. Arek, nie zważając na nic, ruszył w kierunku drzwi, a ja znowu ją zobaczyłem. Stała w oknie na parterze, oświetlona płomieniem świecy znajdującej się na parapecie. Ta jej smutna mina, ten wzrok wbity w pole po drugiej stronie drogi, na którym z racji pory roku nie było tym razem rosnącej kukurydzy. To wszystko zaczęło przerażać mnie coraz bardziej. Zwłaszcza, że miałem złożyć wizytę w domu tej dziwnej kobiety. Arek zapukał do drzwi, więc szybko do niego dołączyłem z podarunkiem w ręku. Po chwili zapukał ponownie i nagle usłyszeliśmy powolne kroki po drugiej stronie drzwi. Otworzyła nam ta sama starsza pani, którą zawsze widziałem stojącą w oknie. Była dziwnie blada i pomarszczona. Wyglądała na co najmniej osiemdziesięciopięciolatkę. Dobry wieczór. Mamy tu dla pani taki mały podarunek od uczniów z naszej szkoły z okazji zbliżających się świąt. Życzymy pani wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i w ogóle dużo radości.
Nagle Arkowi zadzwonił telefon. Chłopak odebrał i odszedł na stronę. No, siema Arturo. Wiesz, kończę roznosić paczki dla próchniaków, ale zaraz będę wolny. To kiedy ta impreza? A, no to wbijaj do mnie. Zapakujemy towar do twojego wozu i jedziemy na miasto. Wejdź tu, kochaneczku, powiedziała do mnie starsza pani, delikatnie się uśmiechając. Zanieś mi paczkę do pokoju, a ja poszukam może jakichś łakoci. Widziałem, że kobieta poruszała się o lasce, więc bez zastanowienia ruszyłem za nią w głąb domu, tak by nie musiała sama dźwigać paczki. Kiedy dotarliśmy do dużego pokoju, w oknie którego stała zapalona świeca, położyłem paczkę na stole, a staruszka wyciągnęła z szuflady dwie tabliczki czekolady i wręczyła mi je. Proszę, jedna dla ciebie i jedna dla twojego kolegi. O, dziękuję, ale nie trzeba było. Starsza pani znów spojrzała w okno. Miała strasznie smutną minę. Ja też odwróciłem głowę w stronę okna. Był za nim idealny widok na pole, na którym latem rośnie kukurydza i na las zaczynający się tuż za nim. Czasami jak wracam ze szkoły, widzę panią, jak stoi pani w tym oknie. Nie nudzi się pani ciągle tak patrzeć w tę jedną stronę? Kobieta przez moment milczała. Zauważyłem, że po jej policzkach spłynęło kilka łez. Przetarła oczy chustą i ciągle zwrócona w stronę szyby odparła: Ja wciąż na nich czekam. Codziennie modlę się, by wrócili i wierzę, że wrócą. Ale kto? Moja rodzina. Zabrali ich. Któregoś dnia wyjrzałam przez to okno i usłyszałam brzęczenie. Brzęczało w wysokiej kukurydzy. Brzęczało coraz głośniej i nagle oni z niej wyszli. Było ich kilku. Mieli takie duże, kwadratowe głowy, okrągłe, szklane oczy i zwisające trąby. Takie jak mają słonie. Przyszli tu i ciągle brzęczeli. Brzęczeli i zabrali moją rodzinę. Moją synową, syna i mojego wnusia Adasia.
Boże, on miał tylko cztery latka. Zanim ich zabrali, ściągnęli z nich ubrania i ich dotykali. Mnie też rozebrali, ale mnie nie wzięli. Boże, dlaczego mnie nie wzięli? Kiedy z nimi odchodzili, stałam w tym oknie i patrzyłam. Adaś krzyczał i płakał, a ja stałam w oknie i patrzyłam, jak ich zabierają do tej kukurydzy. Ciągle brzęczeli. Adaś płakał. Oni brzęczeli, a Adaś płakał. Adaś płakał, a, a oni brzęczeli. Tak strasznie brzęczeli. Nie mogąc tego słuchać, wybiegłem z domu. Wizyta u tej obłąkanej kobiety sprawiła, że całą noc nie byłem w stanie zmrużyć oka. Ciągle miałem przed oczami tę jej zrozpaczoną, zatopioną w obłędzie twarz. Następnego dnia przy śniadaniu powiedziałem tacie, że byliśmy z paczką w polach u tej dziwnej pani, którą zawsze widuję w oknie, kiedy tamtędy wracam ze szkoły. Powiedziałem tacie, że zachowywała się bardzo dziwnie. A, pewnie mówisz o starej Połczyńskiej. I pomyśleć, że kiedyś to była normalna, wykształcona kobieta. Nauczycielka historii zresztą. Uczyła mnie, zanim odeszła na emeryturę. Ale co jej się stało, że zrobiła się taka szalona? A, jakoś kilkanaście lat temu, jak cię jeszcze na świecie nie było, spotkała ją straszna tragedia. Tragedia? Jaka tragedia? Jej rodzina zniknęła. Jej syn z żoną i dzieckiem. Oni zniknęli i do dziś nie wiadomo, co się z nimi stało. Niektórzy mówili, że zostali porwani przez jakąś mafię. Inni, że z nieznanych powodów uciekli za granicę. Ale z tego, co pisali w gazetach, po prostu ślad po nich zaginął. A Połczyńska wylądowała w szpitalu psychiatrycznym. Podobno miała próby samobójcze i opowiadała niestworzone rzeczy. Jakiś czas temu ją wypuścili, ale jak widać znowu jej się pogorszyło. Swoją drogą ciekawe, co tak naprawdę stało się z tymi ludźmi. Po kilku dniach od tej rozmowy z tatą, dokładnie w Boże Narodzenie, Połczyńska popełniła samobójstwo. Znaleźli ją w lesie zaraz za tym polem, na które patrzyła z okna, wiszącą na drzewie. Dziś jestem już dorosły, ale od tego czasu nigdy nie odważyłem się zapuszczać w pola w okolicy domu tej kobiety. I nigdy nie zamierzam już sam spacerować tą polną drogą obok wielkiego pola kukurydzy.